Cześć, siemano mordy, witajcie, z tej strony Mateusz, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Od Złotówki do Stówki i jest to dwudziesty drugi odcinek, widzisz sąsiad?
Ściek na John Deere urwane.
Ja się nie pomylę nigdy. Chyba dwudziesty drugi, trzeba by na pewno.
Ja żebym się nie pomylił.
Ty się pomyliłeś w ostatnim, także kurwa jest dzisiaj ze mną, aż żem na strop weszedł.
Nie pomyliłem się.
No i jest dzisiaj ze mną sąsiad Michał. Kurwa, sąsiad Michał, jak to brzmi.
Sąsiad złodziej. Teusz, dzień dobry.
Nie wyzywaj, ej. <laughs> Dobra.
<laughs> Dobra, bo pierdol dostanę w komentarzach po raz kolejny.
Tak będzie. A my lecimy sobie na szybko z wapnem i potem będziemy sobie siać, bo sąsiad Michał co robi? Właśnie pochwal się, co robisz.
Talerzuję.
A, kradnie ino.
Ta na piwno. A sąsiad mi ukradł siewkę.
Właśnie nie mówiłem. Nie rozsiewam swoją siewką, bo moja jest upośledzona. Wałek szczelił w piździe, tam nie nada. Jedziemy koło sklepa. Wapienko na wieś. Patrzę, tam zaorane w piździe. Nie no, tylko nawóz był dawany na pewnej.
Ej sąsiad, ale wiesz, że ja ci pożyczyłem tą siewkę i będę chciał coś w zamian.
Yy, pług.
No.
Tylko zobaczę tam, czy jako lemiesz wykrzywiony, czy coś. O, sąsiad. O, sąsiad. To możesz człowieku się pożegnać z jednym polem przeorą w pizdu, <laughs> no, no, w poprzek. Powiem ci, że szeroko daje ci ta twoja siewcyna.
Wiem, ale szybko ucieka z niej to wapno.
Też.
Muszę pomyśleć nad powiększeniem jej.
Rozbudowa?
Tak, i no deski jak ten, jak Joker Farm zrobiłem.
Dobra, nadstawki do R C W, do siewki L. No powiem ci, że dobrze mi starcza na jeden przejazd na tym polu. Ale wapna nic nie widać było.
A ja kończę talerzować moje największe pole.
A my ogólnie zmieniliśmy wersję gry, bo sami wiecie, zbugowane są w piździe, tam nie nada. I zmieniliśmy na tą, która nie była zbugowana i była jako dopracowana, czyli jeden dwa.
A ja chciałem tylko dodać, że zostało mi trzysta tysięcy kredytu po sprzedaży sobie i oddaniu kredytu. Po czym musiałem wziąć pożyczkę pięć tysięcy, aby ogarnąć swoje konie. I chyba tyle. Bo zarobiłem około trzydziestu czy tam czterdziestu, już teraz nie pamiętam dokładnie, tysięcy za sumę.
Paliłem.
Chyba trzydzieści.
On kłamie. Paliłem. Nie no, paliłem.
Coś takiego.
Sam się tam robi? I widać, bo tam było. O kur... Aż na pobocze zjechałem. Nie no, paliłem. Oglądałeś, sąsiad?
Co?
Yy, co to jest używka? Do włosów.
Nie, ja nie oglądaję.
No sąsiad, ty nic nie wiesz o internetach.
Ja, ja oglądaję tylko Jarka Ogarka.
Ja nie wiem. Sąsiad.
Jak nie widzieć na internetach? Komputer w John Deere'ku... A nie, no nie ma komputera w John Deere'ku.
To, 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 to jeszcze starszy model.
Jaki starszy, tu zaraz będzie najnowszy John Deere przyjeżdżał.
Do, ej, ty se weźmiesz ten y, telewizorek, jak ten rolnik szuka. Oglądałeś?
Nie oglądam go. Nie lubię go, nie lubię jego gadki.
Yy, a ja sobie tam czasem obejrzę, na przykład jak yy, ten mały telewizorek sobie weźmie do Zetorka.
Jakiego Zetorka?
siedem cztery jedenaście chyba.
Oki.
Ja pierdzielę. Nie ręczę za siebie.
<laughs> Moja siewka najukochańsza.
Sąsiad, patrz jak tu, kurde, na dwóch kołach. Patrz, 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 patrz. Widziałeś to?
Moja siewka najukochańsza.
Na dwóch kołach, jelo. Jeszcze raz podwórko na dwóch kołach. Patrzcie to. I cyk. Nie no, nie no. Stresuję się. Żebym nawozem zatankował człowieku. Panie. Dobra. O. Wapienko i jazda. Jazda, sąsiad.
Sąsiad, kiedy się przenosimy na nowoczesną wieś?
Ogólnie to... E, jutro. Jutro.
Dobrze, bagno.
Jutro jak przyjadę z lasu.
Dobrze.
<laughs> Ile masz tam motogodzinek w tym Johendere?
trzy przecinek trzy.
Dobra, wiem gdzie.
Mój więcej pracuje od twojego Fendta.
Priwiet? Co ty? Te, tyle samo chyba.
Ale zobaczysz, jak skończę talerzować, to będzie więcej.
Dobra, wiem gdzie. U. No jakim cudem? Te wapno jest zbugowane.
Mój John, mój John Deere robi więcej godzin niż twój Fendt, bo mój John Deere później staje się drugim, znaczy ciągnikiem pomocniczym jeszcze. Ja go się tak szybko nie pozbędę, to jest za dobry ciągniczek.
Trochę ci tu sąsiad wykręcę na polu.
Nie pozwalam, będziesz głęboszował.
Jak ja nierealnie dzisiaj gram. Bo mnie zdenerwowała ta siewka twoja.
Co moja siewka?
Załadowała dwa razy to samo i że mnie zer... Ja pierdzielę.
Dobra siewka, sąsiad kradnie.
Kurde. Dobra. Jest tam w płocie.
Sąsiad, muszę siewnik do kukurydzy kupić.
No, w końcu wapno.
No, żartuję z tym siewnikiem do kukurydzy. Ja mam za dużo kredyciku, żeby się w to pchać.
A ja chyba mam już malutko.
Ta, na piwno. Mam mniej od ciebie.
<laughs> Na piwo. Sąsiad to co, piwo po robocie?
Sąsiad, moje konie za chwilę będą przy następnym odcinku warte trzydzieści tysięcy, tak się wiesz.
Dobrze. Ogień.
Konioniunie już dają radę.
Dobrze. Sąsiad ogólnie to powiem ci, że cała, całe pole w Koka Góra Siana to Michał i Alibaba. Całe białe.
Co?
Całe białe.
Dobrze.
Aż mi się źle zrobiło na duszy. Ale ubywać też ubywa z tej siew. Jaki omijak czym trzepnął. Teraz trzeba po cygańsku oszczędnie.
<laughs> I talerzówka bokiem.
No ona to lubi. Mi tam na przemyślenie to trzeba ręcznie przyciąga. Jak tylko jakiś dobry zakręt, to ona tam na ręcznym.
Na ręcznym powiadasz.
No ci mówię, sąsiad, ale mi fotel skrzypi. W D czterdzieści jutro będzie działać. Ja to nawet nie, nie rozglądam się, jak wyjeżdżam na drogę, bo wiem, że to takie zadupie, że nic nie będzie jechać.
Ta, na piwno.
Ja ci mówię.
A właśnie jeżdżą mantki, czy mi coś zbugowaliśmy i o to chodzi?
Yy, chyba nie jeżdżą. Ale zaraz zobaczę, bo będę jechał.
Chuj mantkę.
Dobra. Jedziemy sąsiadowi oddać tę R C, tę siewkę, bo będzie płakał.
<laughs> R C W.
Hm. Zobaczcie, ile sąsiad tu słomy nawalił.
Te, zostaw moją słomę.
Tu mu ładnie odłożymy, żeby nie płakał chłopina. Lecimy. Oho. Jada. Ogień. R T S, sąsiad?
Co?
Dobra. Niech on sobie odpocznie.
Sąsiad, to nie pora do nagrywania, ja już zasypiam.
Dobra. Sąsiad, a ty co będziesz sypał?
A wjadę sobie do ciebie na pole, jak do siebie. Daj ukochajsze talerze, kto tu zostawił takiego pniaka na miedzy?
Znaczy ten, co będziesz sąsiad siał w tym... Co będziesz siał, sąsiad, w tym roku?
Ej, idioto, czemu ty żeś wyciął wszystkie drzewa na miedzach?
Jakżem wyciął.
No, kolejny pniak, którego ja tu widzę.
Chujarzy widział.
Ale weź ty nie ogładzaj tak tych miejsc.
Ostatnio kolega... No sorry.
Ja rozumiem, że zarobić z zarobieniem, no ale bez przesady.
Sąsiad. Weź mnie nawet nie wkurwiaj, dobra?
Kradziej jesteś.
Dobra i cyk, tam pięćdziesiąt przez naszą wieś zajebaną.
Halo, policja?
Obkradzioną całą.
Ja chciałem zgłosić <laughs> popierdalacza polnego.
<coughs> A wiesz czemu nie jeżdżą Antki betoniarze?
Czemu? Bo żeś wyłączył, idiota pewnie.
Bo ruch drogowy wyłączony.
No ale wiesz, że jak wyłączyłeś, to już się nie załączy. Bo on jest zbugowany.
Czemu? A udowodnić ci?
No udowodnij.
Jak nie? Jak jadą już za mną?
Chuj z kierownicą. I tak ci zaraz <laughs> zabiją tam.
Dawaj Maniek. Dawaj Maniek, to już się kameruje.
Ja myślałem, że to jest zbugowane, jak kiedyś próbowaliśmy. A może jednak ja coś popsułem.
Nie, bo ty sąsiad po prostu nie umieć. To prawdziwy modmaker zrobił.
<laughs> Chyba młotmaker.
Shaker, shaker. Hej, party maker. Dobra. Nie wiem w ogóle ile nagrywam ma, bo telefon się zepsuł.
Także na razie trzymajcie się, cześć.
Ale jedziemy jeszcze na pole. Shaker, shaker.
Ja już chciałem spać.
Michał, chcesz już iść spać? Ja też powinienem już iść spać, bo jutro robota ceko.
Tak, bo już dwudziesta dobranocka już dawno przyleciała.
Która jest godzina? Ja mam tu Rolexa na biurku.
Dobrze.
Jest już po jedenastej pięć chyba. Nie znam się dobrze na takim zegarku amerykańskim.
Serio? Aż tak?
No co aż tak?
Aż tak późno?
No.
Także na razie trzymajcie się, cześć.
Cztery. Po jedenastej cztery jest. Ale ja to Energolika sobie kupiłem dzisiaj, jak mi jeździli z Sanderą, to
<laughs> A na mnie to nie działa, bo jestem za bardzo pobudzony.
Michał to pornusa se włączy i dziękuję, dobranoc, nie?
Co se włączę?
Kurna, gdzie ja żem pojechał? Także jeszcze wam pokażę tu farmę, nie? I wykręcamy. <laughs> I jedziemy na pole. Zagadaliśmy sąsiad, żem wjechał.
Sam się talerzować ci to pole?
A tam weź jedną skibą, znaczy tam jedną, jednym talerzem.
Talerzować ci?
No, dawaj tam jedną ski-, yy, talu-, jedną, kurde.
pięć tysięcy.
Nie, wyłączam ten ruch drogowy. <laughs> Antek betoniarz jest człowieku zapłaciał niedźwiedź.
<laughs> On jest upośledzony ten Antek.
Także zobaczcie, tu ostatnio sobie orałem, nie? A dzisiaj sobie tu będziemy siać. Niech sąsiad podziwia naszego fędzika. Jak robi robotę jedną tam dwa razy, a nie.
Twój fęcik jest słaby, mój John Drake jest lepszy.
Oho.
Już. Tutaj wyłączamy i łogiń, kurde. Łogiń w szopie. A pole jeszcze podłożymy. A i teraz. Łogiń w szopie.
Zaraz będę miał moje największe pole stalerzowane, ostatni przejazd.
A ja ogień w szopie robię.
Ale będę miał bek, jak będę miał więcej pula, będę się szybciej od ciebie wyrabiał.
No, chyba sąsiad nie. <laughs>
No a co ty robisz teraz?
Sieję już.
A to już ty tu musisz stalerzować, później zasiać?
Skąd wiesz, czy muszę stalerzować?
Co?
Skąd wiesz, czy muszę stalerzować?
Nie no dobra, ja się nie wyrobię szybciej, bo mam orkę, no ale... Jakbym nie miał orki, to bym się szybciej wyrobił.
Ty wiesz co, bo ja tam poniedziałek miałem pług oddawać do serwisu, nie? Na sprawdzenie.
Ta, na piwno, na piwno.
<laughs> Na pewno. Dobra. Ogień. Ostatnio kolega nas, z nas miał bekę, jak też żeś chleb z jojkiem jadł i <laughs> mówi do mnie chleb z jojkiem.
Kiedy ja żem miał chleb z jajkiem?
No ostatnio.
<laughs> A, dobra.
Na opryskach chyba.
Ej, dobre to było. <laughs> Bym sobie teraz wziął.
Chleb z jojkiem, że się. Dobra, wasze zdrowie. Fire up. Let's go.
Mam skończone moje największe pole talerzowane.
Nie wiem, ile sąsiad mamy minut. Ale jakby co, to mnie troszkę też... A ogólnie to sobie te pole, pole troszkę powiększyłem, jakby ście się zastanawiali. No wiecie.
Sąsiad ukradł, powinien zostać ukarany od urzędu państwa trzydzieści tysięcy... Nie no dobra, trzysta tysięcy kary.
Trzeba być lepszym od sąsiada złodzieja. Wiecie, o co chodzi, nie?
Tak, na pewno, na pewno. I tak jestem bogatszy.
Dobra. Wiesz, ile ja mam kredytu? sto dwadzieścia tysięcy.
A wiesz, że ja zaraz konia sprzedam? <laughs>
No ale mnie i tak nie dogonisz. Nas nie dogoni.
A chcesz się założyć, że w kolejnym sezonie już cię dogonię?
Ja mam jeszcze czterdzieści trzy pieniążki mam jeszcze.
A ja trzy tysiące i pełno soi i rzepaku.
Ja też mam zboża dużo. Znaczy no nie tyle co ty, ale...
<laughs> Ale mniej ode mnie.
Na pewno. <coughs> Cóż za dziki kaszel. Kaszel palacza.
Co nie, sąsiad?
Tak.
Trzeba kiedy ciągniki umyć, sąsiad, nie wiem, jedziemy na myjnię, na Orlen jakiś.
Ja kupuję sobie Karchera, bo jestem bogatszym sąsiadem.
Mhm. Ja już w następnym odcinku nowy nabytek planuję.
<laughs> Karcher albo obciążnik.
<laughs> Nie no, widły muszę kupić. Do gnoju.
A ja mam lepsze widy, bo ja z Jarkiem Ogarkiem pogadałem i on mi uspawał.
Muszę. A ja z tym, wiesz, z kim pogadałem? Z tym, no. Kurde, jak on miał? Ej. Dobra, zapomniałem. Ej, wiesz jak utrzymać głupka w niepewności?
Spierdalaj. <laughs>
<laughs> Później ci powiem. <laughs> Ej, udało się, szwagru.
Się śmiejesz? Ja, ja kole, koledze tak napisałem. Tak jak ja mu napisałem? A, od trzech miesięcy mu nie odpisywałem, a on mi coś tam jakieś pytanie zapytał. Się spiąłem z kolegami, jak utrzymać idiotę w niepewności. <laughs>
No i można, można. Cyk do internetu moja kurwa. Sąsiad. Ostatni przyjazd i...
Kurde, ta cała sieczka w tym całym farmingu to powinna coś dawać.
No właśnie. Wiesz, ile sąsiad mamy?
Powinno być coś takiego, że jak, co daje ta sieczka? Czekaj, jak to się nazywało?
czterdzieści trzy minuty mamy.
No, mam na końcu języka. Ta czterdzieści trzy albo dwadzieścia trzy jakoś.
To... Ale ty człowieku. Nawozy ledwo co bym robił, a już. Człowieku pół godziny. Dobra, ostatni przyjazd będziemy kończyć, bo Michał jutro... Jeszcze Michała do szkoły muszę naszykować jutro.
Do szkoły, dobrze. <clears throat>
Także sąsiad Michał będzie ubierany do szkoły, co nie, Michałku?
Tak.
Nie wiem jak mnie słychać w ogóle, bo ja strasznie cichutko mówię, bo mama zaraz z patelnią wejdzie, nie? Ja pierdzielę, ej sąsiad.
Zabiję chłopa. Co?
Ty draniu, ty. Graliśmy na, na czasie jeden.
Co?
Nikt nie myślał.
Co?
Na czasie jeden graliśmy.
Daj na trzydzieści, albo na sześćdziesiąt. Albo nie, nie dawaj. Albo chuj, tak będę musiał czas przewinąć, bo moje koniki będą żarły <laughs> wtedy.
Dobra, mordę, tak będziemy kończyć tak.
Chwilę wykręcę tu, dobra.
No czekaj jeszcze chwilę.
Także w tym odcineczku to było na tyle.
Chodź do mnie na chwilę. No chodź tutaj.
A sąsiad nie chce przychodzić do mnie. Chwasty, chwasty, zachwaszczenie usuwaj szybko.
No ta, bo nigdy nie wołasz.
Niszczenie plonów, yy, usychanie, wapno, zach...
No, zostaw zachwaszczenie, bo to jest fajne.
Ty, ty, ty draniu, zasiałem, a to mi chwasty rosną. Ale mam oprysk, dobra.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Na polu numer jeden.
Gdzie? Jest pole numer one, a tam na zadupiu, dobra, mówię, że na zadupiu jesteś. Od kiedy tu masz pole tutaj?
To jest za dupę. Od dawna. Od początku.
Od początku, nie? Dobra, także taki ciapak Michałka robi.
No czekaj, bo muszę skończyć talerzować.
No co? Będę chodził za tobą z kamerą, jak sobie talerzujesz.
Tak, mogę to nagrywać?
Ale mówiłem ci, że nie nagrywałem. Dobra, mordy. Także link do kanału Michałka macie w opisie. Przepraszam, Michała Moda.
Ziemnioki jest zapotrzebowanie, zawsze jest ziemnioki.
Myślę, że w następnym odcinku będzie sprzęt do stodoły, co nie?
Tak.
No, także zapraszam na kolejny odcinek oczywiście do Michała. Yy, żebyś tam podziwiali takiego John Deere'ka. O, co ma lampy wytłuczone z tyłu. Także co, do następnego odcinka.
Ta wytłuczone to sąsiad kurde latał z drutem i mi przebijał łopuny i te sprawy.
Na razie, <laughs> cześć, trzymajcie się. I elo.
Do widzenia.
Dobranoc.
A w sumie racja.